Brakuje Ci pomysłu na to, jak wyróżnić pracownika lub klienta? A może chcesz uatrakcyjnić swój program lojalnościowy lub wynagrodzić pracowników za ciężką pracę? RTV EURO AGD ma dla Ciebie rozwiązanie. Karta podarunkowa Euro to eleganckie narzędzie, które sprawi, że osoba obdarowana będzie realnie zmotywowana i zostanie doceniona. Ofiarowując kartę podarunkową Euro, nie dajesz oczywistych i niepotrzebnych prezentów. Tak naprawdę dajesz kontrahentowi lub pracownikowi wybór. To on zdecyduje, czy marzy o tablecie, laptopie, smartfonie, czy może o czymś zupełnie innym. Do każdej karty podarunkowej zapewniamy profesjonalną opiekę specjalisty, który zaopiekuje się Twoim zamówieniem. W zależności od potrzeb karta podarunkowa Euro może zostać dostarczona w postaci plastikowej karty lub za pośrednictwem wiadomości e-mail w formie pliku PDF. Karta podarunkowa Euro to również możliwość realizacji zakupów w jednym z największych sklepów internetowych w Polsce. www.euro.com.pl. Nie ma znaczenia, czy jesteś właścicielem małej, średniej czy dużej firmy. Karta podarunkowa Euro sprawdzi się w każdym modelu biznesowym. Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z naszymi specjalistami i opiekunami biznesowymi. Wspólnie znajdziemy idealne rozwiązanie.